Cześć, witajcie, zapraszam do kolejnego filmu. Tym razem porozmawiamy sobie o obudowie w Samsungu Galaxy S cztery. I jakby bezpośrednią przyczyną do, do nagrania tego filmu jest to, że w tej recenzji po pięciu tygodniach użytkowania Samsunga Galaxy S cztery wiele osób pytało, no jak to, przecież mówiłeś niedawno jeszcze i na Twitterze pisałeś, że mm, wszystko jest dobrze z obudową, że nic się nie dzieje i tak dalej. Tak, ale faktycznie w weekend dopiero, właściwie pod koniec weekendu tego długiego, zauważyłem, że rzeczywiście mam jakąś rysę na, na ramce od telefonu, a mianowicie na taki jest delikatny odprysk po prostu. I teraz chciałbym Wam to pokazać. Postaram się jak najlepiej. Wrzucę gdzieś ewentualnie jeszcze tutaj zdjęcia zrobione, powiększone aparatem z obiektywem makro, żeby, żeby po prostu jak najbardziej Wam to pokazać. A mianowicie widzicie tutaj tą taką delikatną kropkę. Ta kropka, która się tutaj mieni, o, o zresztą tutaj widzicie, ja sobie to przetrę w tym momencie i widzicie, tu jest jedna większa kropka, tu jest więcej małych. I nie wiem, od czego to jest. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Myślę, że obraz jest wyostrzony. O, tutaj to teraz dobrze widać. To są delikatne odpryski, które pojawiły się na tej ramce i tylko na razie w tym miejscu. Ale niestety nie mam pojęcia, od czego się pojawiły tak naprawdę, bo cały czas telefon noszę we wsówce, więc mm, powinien być dobrze chroniony, tym bardziej, że telefon jest włożony dołem do wsówki, więc tutaj właśnie powinno być wszystko najlepiej chronione. Nie zdziwi-, nie zdziwiłbym się, gdyby u góry były jakieś dziwne e, odpryski, ale tutaj póki co nic nie ma. E, ale tak później doszedłem do wniosku, gdzie to, znaczy co może być powodem tych odprysków e, na dole ekranu, a mianowicie, czy tam na dole ramki, a mianowicie w momencie, kiedy telefon wkładam tak na noc i tu wpinam ładowarkę, nie zawsze za pierwszym razem trafiam ładowarką po prostu w ten port. No, telefon jest naprawdę cienki, więc po prostu możliwe, możliwość jest taka, że po prostu zahaczam tutaj i, i to może być przyczyną tych, tego porysowania, więc może to być z mojej winy. Telefon mi nie upadł, e, nigdzie nawet nie spadł, tak powiedzmy z pięciu centymetrów, gdzieś nie był rzucony na blat czy coś takiego. Nie uderzyłem żadnym innym przedmiotem też o ten telefon, więc e, faktycznie może to być typowo moja wina. Sama ramka jakoś nie, odnos- nie odniosła żadnych śladów użytkowania po tych pięciu tygodniach. E, ekran tym bardziej, z tyłu również dla tych, którzy mają jakieś wątpliwości, czy się ekran rysuje. Tutaj nie ma żadnych rys, naprawdę.
Te jakieś tam przebarwienia, które tak mogą być śmiesznie być widoczne, to jest po prostu, jeżeli światło załamuje się pod odpowiednim kątem, to poszczególne jakby te kropki wyglądają tak, jakby były, nie wiem, wypalone albo wypalone piksele, coś na tej zasadzie. W każdym razie tu jest wszystko ok, tu nie ma żadnego problemu również przy przyciskach zasilania i głośności. Wszystko jest bez problemu, to jest jakiś brud, więc spokojnie. Tu żadnych jakby defektów nie ma. No niestety tylko to miejsce. Postaram się gdzieś tutaj, żeby były jakieś zdjęcia w powiększeniu. Mam nadzieję, że Wam to trochę ukaże jak to wygląda. Muszę przyznać, że po prostu jestem trochę zawiedziony pod tym względem, z tego względu, że w Samsungu Galaxy S trzy nie miałem czegoś takiego, bo tam ta ramka jest taka bardziej zaokrąglona na tych rogach. No i tam nie ma jakby wystającej ramki, a tu jednak ta ramka jest jakimś takim wystającym rantem, tak jak zresztą widzicie, zbiera się też tu trochę kurzu i drobnych elementów w tym miejscu, więc no, musimy się z tym niestety pogodzić. Zobaczymy, jak będzie to dalej wyglądało. Oczywiście będę Was na bieżąco informował. Dobra, dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.